Cześć! Moi drodzy, dzisiaj mamy takie zadanie. Uwaga na ten obrazek. Czytam zadanie. Przyjrzyj się obrazkom, skreśl zdania, które nie są prawdziwe. Przyjrzyj się obrazkom, skreśl zdania, które nie są prawdziwe. Co to znaczy? Подивіться на картинку і викресліть речення, які неправдиві. To jest na tym obrazku jest pokój Małgosi. Pokój це кімната. Кімната дівчинки Małgosi. Małgosia imię. Uwaga! Pierwsze zdanie. To jest pokój Małgosi. Jeżeli nie, to poproszę skreślić. Jeżeli tak, to zostawić. Dalej następne pytanie. Za oknem pada deszcz. Za oknem pada deszcz. Patrzcie na okno. Czy za oknem pada deszcz? Dalej, uwaga, zasłona, zasłona C sztor. Zasłona po prawej stronie jest dłuższa od tej, która znajduje się po lewej stronie. Zasłona po prawej stronie jest dłuższa od tej, która znajduje się po lewej stronie. Dalej, na środku pokoju stoi łóżko. Na środku pokoju stoi łóżko. Łóżko, ліжко, tak? Czy stoi łóżko na środku pokoju? A teraz uwaga, następne. Na podłodze rozłożony jest dywan, na którym leży pies. Na podłodze rozłożony jest dywan, na którym leży pies. Uwaga, dywan це не диван, а диван це килим в польській мові. Килим. Na podłodze rozłożony jest dywan, na którym leży pies.
Dalej. Po lewej stronie okna znajduje się niewielki stolik. Po lewej stronie okna znajduje się niewielki stolik. Znajduje się czy nie? Dalej. Na stoliku stoi wazon z trzema kwiatami. Na stoliku stoi wazon z trzema kwiatami. Tak czy nie? Dalej. Na ścianie po prawej stronie wisi obraz. Na ścianie po prawej stronie wisi obraz. Kartyna, tak? Na ścianie. Na ścianie po prawej stronie wisi obraz. Tak czy nie? Dalej. W pokoju jest mało książek. W pokoju jest mało książek. Tak czy nie? I ostatnie. Małgosia ma dwa psy. Małgosia ma dwa psy. Uwaga. Czy ma Małgosia dwóch psów, czy nie? Czy prawdziwe to zdanie, czy nie? Poproszę napisać odpowiedzi na mój adres mailowy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa!